Cześć, z tej strony Ksawery. W dzisiejszym odcinku jestem sam, bez Nikodema i dzisiaj sobie zagramy w Call of Duty Black Ops dwa Multiplayer. Więc czekamy, czekamy, czekamy. Więc multiplayer. Jakbyście chcieli więcej odcinków, łapka w górę, komentarz, subskrypcja i będzie następny filmik. A więc ja już tu zaczynam, nie gadam. Przepraszam, że znowuż z botami, ale ja nie mam internetu. No cztery na cztery. Doświadczony poziom. Dobra, skar może być, weźmy sobie tylko celowniczek. No może być. Zmienię sobie mapkę, choć ta jest całkiem w porządku. To sobie zmienię na tą, na X, coś tam, press, czy jakoś tak. Sztab. Tym razem D M, D M drużynowy. A więc bez zbędnego gadania zaczynamy grę sobie. Tu się wczytywuję na razie. Dobra.
Team deathmatch.
Team Deathmatch. Dobra. Do siedemdziesięciu pięciu punktów gramy.
Squad, we are cleared for contact.
Dzisiejszy filmik będzie trwał dziesięć minut. A więc nie aż tak dużo. Nie.
We've taken the advantage.
Tutaj ktoś się zabija już. Kur, tu sobie gościu przychodzi, a ja. Boże święty, co ze mną się dzieje?
O, fajny gość, wiesz. Wiecie, gościu na... What? What? Ej, to nasz czy... Nie, to przeciwnik. A nie, to nasz! Ej, o co chodzi? Snajper! Snajper gdzieś jest. Ej, kurde, strzela mnie coś. Ej, gdzieś jest snajper! Gdzieś jest snajper! Kurde. Au, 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 au. Widzicie, już trochę umiem w tę grę grać. Trochę się grało. Przepraszam, że tak długo nie nagrywałem, ale po prostu nie miałem co nagrywać. No i nie miałem zbytnio czasu, żeby nagrywać, wiecie. Teraz lato, ostatnio jest zimno, deszczek, deszcz pada czasami. Nie mam trochę jak nagrywać, ale teraz mogę nagrać jeden filmik, nie? Kolejny znowu filmik. Co to? What the hell? Tam? Oła! Jak, ja, ja muszę zobaczyć skąd. Tutaj, ja jego nie widziałem, bo ja ślepy jestem oczywiście, nie? Mieć dziesięć lat i mieć i być ślepym. Jaki ja debil jestem. Boże święty, ale przynajmniej wygrywamy. Siedmiu ludzi zbiłem na razie. No, o ja nie mogę. To był snajper, to nie jest. Po prostu. Ja cię nie mogę, kurde, Ksawery, weź się w garść. Weź się w garść. No. Co? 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 Metro go potrąciło? Ja muszę to zobaczyć. Metro? Nie no, jak metro go potrąciło. O Boże, co to kurde? Jak go strąciło. Ja... What the fuck? What? A to nie ja jestem. Ze mnie się nie śmieję. No pięknie, no. Kurde. Po co ja się gapię na siebie tam? Dobra, gram, bo już Zbytnio dużo razy umarłem. Właśnie, sześć razy.
We've lost the advantage.
Kiedyś jak grałem z botami, że jak udawałem ninja, choć nie umiem zbytnio, ale mi nawet całkiem dobrze, ale to dobrze, dobrze szło. To nas było dwóch przeciwko tam dziewięć, nie, ośmiu i ja zabiłem stu pięćdziesięciu dwóch tych botów. A mój zabił mało, ale wiecie, ile razy umarłem? Jeden raz umarłem. Tylko jeden raz. Naprawdę, ja was nie ściemniam. Typie, co mnie straszysz? No tu? No i dead, no po co powiedziałem? Ja cię nie mogę, jestem głupi. Rzucam granata. Serio? Ku... Ja cię! Co ja zrobiłem? Teraz to już rzucę. No Boże, ja jestem co to? Jestem głupi. No i widzicie, dziewięć razy zabiłem, dziewięć razy umarłem. Widzicie, jakie to upokorzenie jest? Doświadczony tryb to jest trochę, ale nie jest taki mocny od najmocniejszego. Nie wiem, jak on się nazywa ten tryb. Bo ja mam grę po polsku. Bo ja być Polak, nie? Choć Amerykanie to stworzyli, U S A. Amerykańska gra to jest właśnie.
We're winning this fight.
What the hell? Bo miał to, co lubię. W sumie, no, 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 no niezbyt ten, ale brońka taka, co mają F B I.
U A V on standby.
Chyba sam nie wiem.
Friendly U A V inbound.
Ameryka, a jak, jak F B I ma bronię. Sam nie wiem, jak F B I ma, jakie bronie mają. Ale na razie zabiłem, zabiłem czternastu. Ja, ja nawet się nie patrzy. Co? Aha, pięknie, sobie tam stał, nie? Przecież, no a po, czemu by tam nie stał, nie? A czemu by tam nie stał? No. Pik, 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 pik. Nikogo tu nie ma. A zaraz mnie ktoś zabije. Tylko wyjdę sobie i... No właśnie, snajper coś tam. Kurde. No właśnie, no i dead, no, no mówiłem, nie?
Hostile U A V.
Kuszę miał, no lewy jeden, no. Yy. Też chcę mieć kuszę, ale w sumie nie chcę.
W sumie nie chcę kuszy, bo tam mało strzałów. Jakieś claymory tu kładą. A czemu tu za claymory jakieś kładą i tu jakieś nierówno jakoś? Przecież jak gościu sobie idzie, to tak tik, tik, tik. O no, claymore. Co jest? O. O, crap, o, crap, o, crap. Nawet nie wiem, co to znaczy.
One more down. Throwing grenade.
Myślałem, że...
Kill confirmed.
Uuu, szesnaście, a dwanaście razy umarłem. To jest mój rekord umarcia. W sumie nie wiem, czy rekord umierania znaczy się umarcia. Co? Od razu weszły mi dead. Co to za... A on się też zabił. No to fajnie.
Hunter killer drone deployed.
Co? Jak kurczę jestem na... What the hell? Tam mój typek umarł. Ej, Tadziu! Jak ktoś się nazywa Tadek, to bez obrazy. Ej, nie, mój kolega umarł. Metro go potrąciło, nawet nie widać ich, jego zwłoki. Znikło, to jest podejrzane. Zostało nam jeszcze minuta i ileś tam sekund. pięćdziesiąt cztery. Ej, Tadek! Ej! I patrzcie, no on tylko brm, bo on ma poczwórną broń, nie? No najlepiej. Ja nie wiem, ile on tam strzałów ze mnie wydał, ale on najlepiej mnie zabić, bo po co ja jestem, nie? Do życia. Nie wiem, kto tam jest. Tu też.
Hostile counter U A V above.
Tu też. O, to mój nick!
Radar is down.
Ksawery, Ksawery! To ja jestem! Głosujcie na mnie! Subskrybujcie kanał! Pięć łapek w górę! Pięć subskrypcji, w sumie to parę tam, trzy, dwie, będzie następny odcinek! Ksawery! A ja przecież umarłem, to po co ja się cieszę? Bo, bo jestem głupi.
Objective almost complete. Don't quit now.
Granat, kurde, flara taktyczna. Kurde, bum, headshot. Gdzie tu typek jest? Bum, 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 bum. Gdzie tu typek jest? Bum, bum.
Gun down. Cover me.
Cover me! You got him man down! Chyba.
Powiedzcie mi w komentarzu, you got a man down, co to znaczy?
Clock about to expire. Step up.
Bo mi się wydaje, że nasz człowiek padł. Znaczy nasz człowiek nie żyje. Więc powiedzcie, bo ja do końca tak nie wiem.
Changing!
Pompeczka. Subcio. Pompa. What the fuck? Jakbym go trafił, to by było super. What? What?
Operation complete.
Ja nawet go nie widziałem prawie.
Nice job, squad. Target spotted.
Co takie? Myślałem, że ja go nie trafiłem. Co? Serio? A jednak nasz odcinek trwał trzynaście minut. A więc na ten odcinek to by było tyle. pięć łapek w górę, pięć subskrypcji i cześć.